Dzisiaj zorganizowaliśmy premierę najnowszego modelu Kia EV9 w pięknym, wspaniałym budynku, najbardziej ekologicznym w Europie, w Posejdonie. To jest przede wszystkim model, który zmienia zupełnie oblicze Kia. W najbliższych latach Kia będzie bardzo mocno inwestować w najnowsze modele elektryczne. Tych modeli będzie aż 14. Natomiast ten model EV9 właśnie początkuje zmianę właśnie myślenia, sposobu postrzegania marki Kia, pójście w elektryfikację, pokazanie tego, że samochody elektryczne to nie tylko sama elektryka, ale też produkcja elementów, które są produkowane chociażby z plastiku, z morza, co mocno przekłada się ostatecznie na ekologię.
Niesamowite wydarzenie w niesamowitym miejscu, z niesamowitymi oczywiście ładowarkami, przy użyciu których możemy w pełni naładować te auta. Im więcej pojazdów, tym więcej pracy dla nas. I to jest ten kierunek, który widzimy w Skandynawii. Pomału on też zaczyna mieć przełożenie tutaj na polski rynek.
Jak się pani podoba dzisiejsza premiera? Jak tam w środku się pani czuła?
Bardzo fajnie, jest duże, przestronne.
Ja jeszcze nie siedziałam w środku, dopiero się przymierzam, ale wizualnie bardzo mi się podoba. Jest większy od Sorento i tak naprawdę trzeba by było zainwestować w nowy garaż, bo Sorento już ciężko się wjeżdżało.
Premiera jest świetnie zorganizowana, wszystko ciekawe. Samochód po prostu zwala z nóg, jestem zachwycona. W ogóle podoba mi się Kia, ale ten model to już jest po prostu czymś niesamowitym, wymarzonym, pięknym.
Bardzo mi się podoba premiera, bardzo mi się podoba ten pomysł na to wnętrze, bo jest w ogóle super. Garaż, nie spodziewałem się tego, więc od razu kiedy wsiadłem do windy, wiedziałem, że nie będę jechał do góry, raczej w dół, tak pomyślałem i rzeczywiście tak się sprawdziło. Samochód rewelacyjny, bardzo dobrze wygląda, taki zupełnie inny.